Czy twoim zdaniem do zaakceptowania dla Rosji byłoby takie postawienie sprawy jak w tym jednym z przecieków, czyli brak sankcji, ale linia roz-, ustanowienie rozejmu na linię rozgraniczenia, ale brak gwarancji co do niewchodzenia Ukrainy do NATO, czyli umówmy się, bardzo jasna perspektywa Ukrainy w NATO w takiej sytuacji, tego co w każdym razie z Ukrainy pozostanie.
Raczej moim zdaniem nie można mówić o jasnej perspektywie członkostwa Ukrainy w NATO, bo mocarstwa są temu przeciwne. Stany Zjednoczone są temu przeciwne, Niemcy są temu przeciwne. Przypomnijmy, członkostwo w NATO wymaga jednogłośnej zgody pozosta- członków sojuszu na to, żeby przyjąć jakieś państwo. No dzisiaj w ogóle moim zdaniem nie ma Ukrainy tej, tej propozycji na, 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 na agendzie. Nikt o tym nie mówi, raczej mówi się o integracji ze strukturami europejskimi.